Yo, siemanko, dzisiaj będziemy reagować na moje piosenki. Na piosenki YouTuberów. Stoi mi tu. Od Josiego piosenka. Staje mi tu, a. Yoshi staje mi tu 30 minut XD. Posłuchajcie. A ja. Widzimy się, jak to się odpali.
Lovela. Jesteśmy całym sercem. Razem od pierwszego dnia.
Akurat w tych momentach, widzowie. Widzimy się, kiedy to znowu odpali.
O tym wiesz. Coś ze sklepu weź daj se. I no duży trip, wiem, że chcesz. SMCH stare, ej. Marka Movement, o tym wiesz. Coś ze sklepu weź daj se. I no duży trip, wiem, że chcesz.
Pokę tego baga. Staje mi tu knaga. Twój stary bajeruje. Tego nie noszą chuj. Twoja szmata śmiga w tłok. Moja chodzi w nowym tropie. Powijasz nowy ciuch. Robisz mocny ruch.
SMCH stare, ej. Marka Movement, o tym wiesz. Coś ze sklepu weź daj se. I no duży trip, wiem, że chcesz. SMCH stare, ej. Marka Movement, o tym wiesz. Coś ze sklepu weź daj se. I no duży trip, wiem, że chcesz.
Napiszcie 1 do 10. Od 1 do 10. Zostawcie! A, no tak! Zostawcie łapickę w górę i suba z dzwoneczkiem! Żeby nie pominęły was żadne nowe filmy, bo ja tu jestem szalony. I teraz jednak nie wrzucam już po kilkanaście filmów dziennie, bo i tak tego nikt nie będzie wtedy oglądał. I teraz lecimy po jeden <laughs> film dziennie, jelo. I tyle. Szukajmy jeszcze kolejnej piosenki. Widzimy się, jak kiedyś znajdę.
Teraz to będzie reakcja na kosmos.
Podkład, który pielęgnuje skórę? Trumacz od L'Oréal Paris poprawia jakość skóry w 2 tygodnie.
W sensie ta reklama to nie. I też tak. To było po prostu jakieś tło. Widzimy się, kiedy to się weźmie.
Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane. Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane. Widzę planety i widzę już kosmos. Czasem niestety przeszkadza nam tu samotność. Nie dzwoń mi teraz, to nie tak, że ja zajęty. Nie mam zasięgu, bo robię misję na księżyc. Wiem, że na ziemi nie byłem dobry. Spakowałem co trzeba do torby, by lecieć tam, gdzie UFO akordy cieszą mnie jak otwierane orby. Prawie nas mieli i byli blisko. Mieli już każde lotnisko, z Kato po San Francisco. Ale my ciągle głowy nisko, ej. Oczy kosmitów skierowane na rakietę. Słuchają bitu, popuściliśmy go w eter. Wszyscy słuchają, jakby byli w jakimś transie. Dawaj to głośniej, niech usłyszą nas na Marsie. Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik pik skaner. Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane.
Przede mną inny świat, kumam się z kosmitami. Miliony kilometrów, nie ma różnic między nami. Teraz jestem Space Cadet, w skafandrze to migany. Kierunek wciąż nieznany, dryfuję gdzieś w otchłani. Mamo, zobacz, gramy dziś w kosmosie koncert. Brak grawitacji, wokół wszędzie gwiazd tysiące. Ja z moim ziomem lecimy poza słońce. Ta podróż może trwać przecież długie miesiące. Czy to Andromeda, czy to czwarta gęstość? Nowy dom, czas zredukować prędkość. Nad stróżami prawa wychodzi zwycięstwo. Trap pomoże zbudować nam to królestwo.
Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik pik skaner. Lota
W kosmosie ja wczytuję trapu dane. Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same. Biorę swój chip, przykładam i pik pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane.
Sorry, widzowie, moja mama. Bo mi się z chwilę nie było. Posłuchajcie jeszcze jego brzydkiej szesnastki.
Siemano, z tej strony Kaluch, oto moja brzydka szesnastka. Wielkie dzięki Vito Citro.
No lecę! Tylko tu będzie przekleństwo najgorzej.
Nie umiem rapować, ostrzegam, nigdy w życiu tego nie robiłem, ale jako iż jest to szczytny cel, to chciałbym was wszystkich bardzo zachęcić do wpłacania na zbiórkę, która jest w opisie. I co, moi drodzy, lecimy. 2K20 zapowiadał się wspaniale, te wyjazdy, te podróże, ale wszystko odwołane, szkoły zamknięte, siedzimy na chacie, a w TV ciągle tylko będzie dobrze, bracie? Nie jest źle, jest tragicznie, będzie jeszcze gorzej. Trzeba tylko czekać, aż coś w końcu nam pomoże. Niestety na to się nie zapowiada sytuacja na świecie, jednym słowem, hashtag żenada. Jeszcze kiedyś będzie pięknie, złap mnie za rękę i uwierz mi, że tak będzie. Wspomnienia z tych dni będą jak jakieś złe zaklęcie, a to co normalne będzie sprawiało nam szczęście. Od dwóch miechów siedzę w chacie, wciąż sprawdzając wiadomości, myśląc sobie ciągle w głowie, kiedy to się kurwa skończy. Wszystkie bliskie mi osoby są x kilometrów dalej, a ja siedzę sam, jak palec. Jeżeli tego słuchasz, to pamiętaj jedno, mimo że jest ciężko, mimo że jest źle, to doceń to, co masz i pamiętaj, i pamiętaj, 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 że jeszcze kiedyś będzie pięknie, złap mnie za rękę i uwierz mi, że tak będzie. Wspomnienia z tych dni będą jak jakieś złe zaklęcie, a to co normalne będzie sprawiało nam szczęście. Jeszcze kiedyś będzie pięknie, złap mnie za rękę i uwierz mi, że tak będzie. Wspomnienia z tych dni będą jak jakieś złe zaklęcie, a to co normalne będzie sprawiało nam szczęście. I dziękuję bardzo, Filip, za nominację. Ja od siebie
Akurat się pojawiłem, widzowie! Już siemano.
Dzień dobry panie i panowie. Brzydka szesnastka challenge. Dzięki za nominację, Yahoo. Lecimy.
Tego nie pamiętam.
To zabawne, jak zmieniły nam się w życiu priorytety. Niby prosta rzecz, a cieszy niestety. Nawet krótki spacer czy spotkanie z rodzicami. 2 metry odstępu, przykryci maskami. Kiedyś miałem taką opcję za nic. Tęsknię za luźnymi zakupami. Tęsknię za moimi ziomeczkami. Chociaż razem gramy, razem pomagamy. 35 koła na szczytne cele. Niby całkiem sporo, a jednak niewiele. Świadom jestem tego, że sam nic nie zmienię.
Nie zmienię. Puśćmy więc razem lekarzom, jak dźwignąć to brzemię. Link w opisie. Żeby spuścić trochę z tonu, chyba bity podmienię.
Chyba bity pod...
Słuchajcie. Elo, elo, witam was serdecznie. To jest moja piosenka na tym kanale. Siema, siema, panią, co wy tu robicie? Przecież wy na Wojanowicach już jesteście. Ale oni mówią, nie, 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 my jesteśmy na tych Napoleonowicach, potem Katilandia, potem Matrunerowice i koniec, trafiliśmy tutaj! To słabe, nie? Musiałem...
Od kilku dni non stop nadupiałem w force. Powoli zapominam, jak wyglądało słońce. Kwarantanna, wirus i życie w udręce. Nie sypiam, bo wciąż myślę, czy umyłem ręce. Mrówki, ogródki, w zlewie topię smutki. Komu blisko do szaleństwa palec do budki. Komu blisko do szaleństwa palec do budki. Palec do budki, ja! Ale trzeba być dzielnym, moi mili, odpowiedzialnym. Kto może, niech wpłaca siano, bo o to tu chodzi. Ja nominuję Rafała Sonika, Hubsona i Blowek ciebie. Działajcie, panowie.
Wiem, co jeszcze mogę nagrać. To jeszcze wam mogę... Może wesprze go kiedyś.
Widzowie, ale mam teraz rozkminę. Z N O N Neon w ogóle ile to ma świetleń? W ogóle ja byłem na wielkiej premierze tej wspaniałej piosenki. Widzimy się, kiedy to się XD załadują. To jest prawie miesiąc temu XD. Ona też nagrał piosenkę Impostor. Ale to może w kolejnym filmie. Jakość, chwila. Co zrobiłem zdjęcie? XD, po co ja robiłem zdjęcie? Jak automat... Nie ma tu większej. O, 1080p. I automatyczną mi taką daj. Uuu. Co jest? Czemu teraz jest dwa razy słabsza jakość? Znaczy jakość XD. Automatyczna. O, widzicie?
Neony, muza i mój skład. Chciałem tak żyć, dzisiaj to mam. Leci to w furach na cały kraj i dlatego dzisiaj tańczy, dlatego dzisiaj skacz. Neony, muza i mój skład. Chciałem tak żyć, dzisiaj to mam. Leci to w furach na cały kraj i dlatego dzisiaj tańczy, dlatego dzisiaj skacz. Oślepia mnie już neonu blask, to za nami, bo to jest lepszy czas. Proste dźwięki, żyłem nimi od najmłodszych lat, mamo i tato patrzy, gdzie ten synek wlazł. Oślepia mnie już neonu blask, to za nami, bo to jest lepszy czas. Proste dźwięki, żyłem nimi od najmłodszych lat, mamo i tato patrzy, gdzie ten synek wlazł. Muza mi gra, ja się kręcę, robię to długo, tak aż odpadną moje ręce. Dzisiaj na wozie nie podwieź, to jest duże szczęście. Lecę dzisiaj w głośnikach, a mogę skoczyć wszędzie. Pokazujemy wszystkim, jak to się robi. Robię tylko to, co kocham, jestem wolny i młody. Szanuję każdą pracę i nie ocenię twojej drogi. Chcę widzieć wasze uśmiechy, bo to wrogów bardzo boli.
I mój skład, chciałem tak żyć, dzisiaj to mam. Pamiętaj te słowa, żyj właśnie tak, robiąc to, co kochasz, a nie będąc jak ja. Neony, muza i mój skład, chciałem tak żyć, dzisiaj to mam. Leci to fura na cały kraj i dlatego dzisiaj tańczę, dlatego dzisiaj skaczę. Neony, muza i mój skład, chciałem tak żyć, dzisiaj to mam. Leci to fura na cały kraj i dlatego dzisiaj tańczę, dlatego dzisiaj skaczę. Neony, muza i mój skład, chciałem tak żyć, dzisiaj to mam. Leci to fura na cały kraj i dlatego dzisiaj tańczę, dlatego dzisiaj skaczę.
Często lubię siedzieć sam, moje myśli zakłócają neonów blask.
No.
Co roku zmienia mnie ten świat, w sylwestrową noc wypiję za lepszy czas. Tańczę całą noc, bo jest przy mnie cały skład. Nie martwię się o przyszłość, bo wiem, co robić mam. Widzowie mi pod chatą stoją cały czas, krzyczą ale, ale, czyli tak jak się witam. Neony, muza i mój skład, chciałem tak żyć, dzisiaj to mam. Za plecami gadają i śmieją się z nas, ale nigdy wprost nie powiedzą mi w twarz. Neony, muza i mój skład, chciałem tak żyć, dzisiaj to mam. Puszczaj to dalej, niech leci to w świat. Robimy, co chcemy, najlepiej jak się da.
I mój skład, chciałem tak żyć, dzisiaj to mam. Pamiętaj te słowa, żyj właśnie tak, robiąc to, co kochasz, a nie będąc jak ja. Neony, muza i mój skład, chciałem tak żyć, dzisiaj to mam. Leci to fura na cały kraj i dlatego dzisiaj tańczę, dlatego dzisiaj skaczę.
Ten spadał.
Neony, muza i mój skład, chciałem tak żyć, dzisiaj to mam.
Tak, nie.
Leci to fura na cały kraj i dlatego dzisiaj tańczę, dlatego dzisiaj skaczę.
Nie to On spadał?
Neony, muza i mój skład, chciałem tak żyć, dzisiaj to mam. Leci to fura na cały kraj i dlatego dzisiaj tańczę, dlatego dzisiaj skaczę.
Dobra, jeszcze wrzucamy sobie impostora Neona. To też była kucek piosena. Widzimy się, jak mi się załaduje.
Zott Monte.
Załaduje, akurat mi się załaduje.
Zawsze tam, gdzie twoja rodzina.
Przepraszam, akurat mi się załadowało.
Wbijam do lobby w Among Us i ktoś się ze mną wita. Mam widzów na każdym serwerze, jakby ktoś się pytał. Mówią, że jestem fejkiem, ja chciałem zagrać gierkę. Jak będę impostorem, to ukradnę ci panienkę. Znowu jest czerwony, no i to jest sprawa piękna. Nie będziesz ciągle uciekał, bo dopadnie cię ta ręka. Robisz taski czy fejkujesz, nie ufam tutaj nikomu. Mój przyjaciel to impostor pewnie znowu. Mój nick znowu jest czerwony, no i to jest sprawa piękna. Nie będziesz ciągle uciekał, bo dopadnie cię ta ręka. Robisz taski czy fejkujesz, nie ufam tutaj nikomu. Mój przyjaciel to impostor pewnie znowu. Znów nie spałem całą noc,
Znowu grałem w Among Us, porobiłem wszystkie taski, lecz impostor zabił nas. Chciałem uciec do Medbaya, a wyskoczył ktoś tu z venta. Stwierdzam fakt, że prześladuje mnie ta gierka. Znów nie spałem całą noc, znowu grałem w Among Us. Porobiłem wszystkie taski, lecz impostor zabił nas. Chciałem uciec do Medbaya, a wyskoczył ktoś tu z venta. Stwierdzam fakt, że prześladuje mnie ta gierka, gierka. Znów nie spałem całą noc, znowu grałem w Among Us. Porobiłem wszystkie taski, lecz
Ej, tym, co ludzie napisali miesiąc komentarz, to przypina, a tym, co napisali 2 miesiące, rzadko kiedy XD.
impostor zabił nas. Chciałem uciec do Medbaya, a wyskoczył ktoś tu z venta. Stwierdzam fakt, że prześladuje mnie ta gierka, gierka, ej. Czekam już na nowy update, nowa klasa tu zawita. Chcę 15 osób w lobby i z widzami bym se śmigał. Na Discordzie z nimi pykam, ósmy raz z rzędu wygrywam. Obojętne crewmate czy impostor, znów wygraną se zawijam. Pomyliłeś, typie, gierki to nie Fort czy GTA. Tu trzeba 1000 IQ, no bo to jest Among Us. Jak wygrasz sam na 9, no to serio skilla masz. Wskakuj do venta jako impostor i prawdziwy gracz. Robię prawdziwy chaos, obiad poczeka, mamo. Wyciągnij aparat, tato, bo robię tu wszystkich z klasą, ej. Robię prawdziwy chaos, obiad poczeka, mamo. Wyciągnij aparat, tato, bo robię tu wszystkich z klasą, ej. Spałem całą noc, znowu grałem w Among Us. Porobiłem wszystkie taski, lecz impostor zabił nas. Chciałem uciec do Medbaya, a wyskoczył ktoś tu z venta. Stwierdzam fakt, że prześladuje mnie ta gierka. Znów nie spałem całą noc, znowu grałem w Among Us. Porobiłem wszystkie taski, lecz impostor zabił nas. Chciałem uciec do Medbaya, a wyskoczył ktoś tu z venta. Stwierdzam fakt, że prześladuje mnie ta gierka, gierka. Znów nie spałem całą noc, znowu grałem w Among Us. Porobiłem wszystkie taski, lecz impostor zabił nas. Chciałem uciec do Medbaya, a wyskoczył ktoś tu z venta. Stwierdzam fakt, że prześladuje mnie ta gierka, gierka, ej.
Ale wie. To, no to teraz moja najlepsza muza. Zagramy potem w Among Us. Nie, super, to cały czas ją słucham, a zwłaszcza jak sama gram w Among Us. Pozdrawiam wszystkich widzów Neona. <laughs> Mogę serduszków, please, jeszcze nigdy nie dostałam. XD. Ty to Neon.
To jutro będzie reakcja na palionową, którą nagram już za minutkę. Od jutra. Jutro będą tylko dwa filmy, jeden film. No po prostu będzie daily, widzimy się, jak będzie rok mojego, nie daily, bo będę ten film nie będę mogł nagrać następnych. Jak to będę nagrywał już rok. Ura! Tak serio, to ja się z wami żegnam i widzowie,